No hej, hej kochani, dzisiaj zobaczcie. Dzisiaj przygotuję dla Was danie, mianowicie będzie to sałatka z czerwonych buraczków. Będę ją robiła pierwszy raz, bardzo jestem ciekawa smaku. Przygotowałam sobie tutaj takie średniej wielkości buraczki. Wiadomo, jeżeli chcecie mniej, to sobie możecie zrobić z dwóch buraczków. Potem Wam powiem, co będzie szło do tych buraczków. Te buraczki przede wszystkim umyłam, obcięłam im, wiadomo, li-, liście, przepraszam, i będę je musiała ugotować w lekko osolonej wodzie. Może Wam powiem kilka słów, wiadomo, każdy, kto chce znaleźć, to sobie znajdzie w internecie o właściwościach i w ogóle jest wiele artykułów o buraczkach. Takie, wiecie, podstawowe informacje ode mnie. Wiadomo, że buraczek jest u nas bardzo popularną rośliną, którą uprawiamy i nie jest zbytnio wymagający. Rośnie praktycznie, że tak powiem, w Polsce, w każdym rejonie. Ale może taką, taką ciekawostką jest, no my znamy w zasadzie, wiecie, buraczki w kolorze czerwonym i właśnie one rosną, nie, pod ziemią, ale są też odmiany buraczków po prostu naciowych, tylko na butwinkę. Oczywiście butwinkę z takich buraczków, jak są młode buraczki, również wykorzystujemy do sałatek i barszcz młody, młodych barszczyków do z butwinki. Co Wam jeszcze tak powiem? Ponoć już buraczki ćwikłowe były uprawiane w starożytności, także możecie sobie o tym poczytać do celów spożywczych i leczniczych, kochani. Buraczki występują, z tego co ja znam, jak dla mnie, w dwóch takich, że tak powiem, odmianach, yy, takiej okrągłej i takiej stożkowatej. Także każdy sobie uprawia, jakie mu tam, kochani, o, od, odpowiadają, nie? Jak mówiłam wcześniej, my zazwyczaj uprawiamy i znamy buraczki właśnie takie, jak tu widzimy, czyli koloru czerwonego, ale ponoć są takie odmiany, że są odmiany koloru żółtego i również białego. Nigdy nie miałam, także Wam nie powiem. Jestem po prostu tradycjonalistą i jestem przyzwyczajona do buraczków koloru czerwonego.
Buraczki bardzo dobrze się przechowują w zimie w takiej postaci, jak widać, i możemy również z nich robić wszelkiego rodzaju przetwory, kiszone buraki i soki z buraków, które ponoć mają bardzo dobre właściwości. I co Wam jeszcze powiem? Yy, korzenie buraka są właśnie, mówiłam, albo stożkowate, albo okrągłe. Jest to najpopular-, bardzo popularne warzywo po kapuście u nas w Polsce i ponoć jesteśmy, Polska jest największym producentem buraczków i dystrybutorem na inne, no wysyłamy po prostu do innych, kochani, krajów te nasze buraczki. I co jeszcze Wam powiem? Może Wam powiem o tym soku, soku z czerwonych buraczków. Ponoć ma działać na odporność organizmu, obniżać poziom cholesterolu i z tego, co tam poczytałam sobie, bo też nie jest to, że tak powiem, z głowy, co wszystko wiem, tylko tak podpatrzyłam też również w internecie takie pobieżne informacje. Jest również bardzo wskazany sok z buraczków dla kobiet w ciąży, bo ponoć zawiera bardzo dużo kwasu foliowego. Nie wspominając, że buraczki zawierają wiele witamin, to Wam tutaj wiecie, nie będę wymieniać, kto zainteresowany to sobie tam zobaczy. Wiem, że witaminę B, dużo soli mineralnych, zawierają dużo białka i cukry, wiadomo, cukier to jest nawet wyczuwalny w tym buraczku, bo jest słodkawy. Także takie może pokrótce, kochani, informacje na temat tych buraczków, co Wam chciałam powiedzieć. U mnie buracz, uprawa buraczka jest całkowicie bezproblemowa. Buraczki mi rosną co roku, także możecie je spożywać w sałatkach. Dzisiaj jedną sałatkę zrobię. Są przepysznym dodatkiem do dań obiadowych, po prostu tak zasmażane. Kiedyś przeważnie robiono, kto starszy to wie, buraki, tak zwaną ćwikłę z chrzanem. Było to standard. Dzisiaj już jest wiele, wiele różnego rodzaju, kochani, przepisów na buraczki. Ostatnio robiłam buraczki w słoikach. Kto nie widział, to Niech się cofnie i zobaczy. W tamtym roku miałam kiszone buraczki, również w playliście tym przetworów domowych znajduje się, przecież nie będę Wam drugi raz tego nagrywała, także powiem Wam, że fajnie można wykorzystać na ten, na barszczyk. Jak pokazywałam właśnie te buraczki, jak robiłam chyba, to też ususzyłam sobie litrowy słoik buraczków, bo widziałam, że w sprzedaży są również suszone buraczki, także można je również ususzyć i potem je wykorzystywać do jakichś dań. Nie wiem, jak to się u mnie sprawdzi. Na pewno jak coś będę robić, to Wam nagram. Czyli tak, w pierwszej kolejności trzeba te buraczki ugotować. Ja pewnie dzisiaj sobie te buraczki ugotuję, a sałatkę nie wiem, albo zrobię wieczorem, albo po prostu aż jutro zrobię tą sałatkę. Także nie wiem, kiedy będziecie ją tam, wiecie, mieli, ale myślę, że tak pokrótce opowiedziałam o tych buraczkach, a jeżeli ktoś tam chce, wiecie, więcej informacji, to niech sobie po prostu tam wejdzie w internecie, poczyta. Bardzo zdrowe, zwłaszcza warzywa, które są z własnego ogródka. Ale też jeżeli chodzi o cenę, to też cenowo nie jest to produkt jakiś tam drogi. Także można, kto ma jakiś możliwość jakiegoś ryneczku, jakiś blisko ryneczek znaczy się, lub po prostu możliwość kupienia od kogoś buraczków, to może kupić sobie te buraczki i coś po prostu z nich zrobić według własnego uznania, użyć na przykład do takiej sałatki, jak ja będę robiła, zrobić sobie jakieś kilka słoiczków, ususzyć lub po prostu mieć w domu po prostu na jakiś barszczyk czy coś. Każdy ma swoje jakieś preferencje. Także kochani moi, ja ugotuję te buraczki, wiadomo, trzeba je będzie obrać i potem powiem, co będziemy dalej robili. Już się nie, wie, nie wiecie, nie będę rozwodzić nad tymi buraczkami, bo ktoś zaraz powie, że y, krótkie danie, a ja tu gadam i gadam i gadam, ale lubię do was pogadać, wiecie. Sprawia mi to przyjemność, że tak powiem, kontakt z wami, miło mi jest, jak piszecie jakieś fajne komentarze, że tak powiem, robi mi się ciepło aż na sercu. No dobra, kochani, to ja pędzę gotować te buraczki. Pędzę, idę, <laughs> pędzę, bo powiecie, będę pędzić, to se nogę złamię. No dobra, To na razie tyle. Widzimy się po ugotowaniu tych buraczków. Jak mówiłam, buraczki, tak żeby wiadomo, woda zakryła te buraczki troszkę w osolonej wodzie i żeby były mięciutkie. Każde buraczki w zależności od wielkości mogą się różnie gotować. No dobra, no to do potem. No i hej, hej, kolejnego dnia. Mam już kolejny dzień. Jak widzicie, moje buraczki są ugotowane i obrane i dzisiaj będę właśnie robiła sałatkę z tych buraczków. Buraczki pokroimy za chwilę w kosteczkę. Powiem Wam, co będzie potrzebne. Tutaj mam, jeszcze udało mi się znaleźć i urwać troszkę natki pietruszki. Będą potrzebne ogórki kiszone, myślę, że trzy sztuki takich większych. Będzie potrzebny koncentrat pomidorowy, dwie, trzy łyżki i ze dwie, może trzy łyżki oleju. No dobra, ja Wam zaraz pokażę. Tutaj mam, widzicie, deskę i po prostu kroimy w dosyć sobie drobną kostkę nasze buraczki. Już tak jak Wam odpowiada, wy sobie pokrójcie kosteczkę. Ja sobie tak będę kroić. Na jednym Wam pokażę. O, tutaj był taki zrośnięty podwójnie buraczek. Jak się boicie, że sobie ręce ubarwicie, to możecie sobie wziąć rękawiczki. Powiem Wam szczerze, jeszcze nigdy nie jadłam sałatki z buraczków. Jest to dla mnie nowość. Być może dla niektórych z Was również. Ale jak to ja mówię, w kuchni warto próbować nowych smaków. No i mamy tego jednego buraczka. Tak samo postępujemy z tą naszą natką. To sobie obetniemy, bo tam jest nam niepotrzebne. O, ja sobie tam potem, wiecie, te pozostałe buraczki pokroję. Te trzy, które zostały. Mam nadzieję, że wszystko mi się w tej misce zmieści. O, oczywiście będzie sól, pieprz potrzebna, której jeszcze tutaj nie przyniosłam. Do smaku.
Ogórki, jak widzicie, kiszone u mnie własnej roboty. O. I takich ogórków ze trzy sztuki, takich większych. Ja wam też na jednym pokażę. W kosteczkę. O, śliznęło mi się. Myślę, że ostatecznie może i konserwowe mogą być, ale w przepisie, który właśnie znalazłam, to było, że buraczki po prostu te buraczki, nie buraczki, tylko ogórki, ogórki tutaj takie domowej roboty. Czekajcie, jeszcze jeden składnik nie przyniosłem. Chwila, moment. No właśnie, no właśnie. I tutaj jeszcze jakieś dziesięć piętnaście gram mortadeli. Możecie używać również innej grubej kiełbasy, jaką tam lubicie. Ale myślę, że bardzo dobrze się sprawdzi mortadela, którą również jak pokroję te wszystkie składniki, pokroję również w kostkę. Także kochani, biorę się za dalsze krojenie i przyniosłam już sól i pieprz przy okazji. A w sumie może Wam pokażę, jak kroić tą mortadelę, bo może nie każdy wie. Po prostu wiecie, weźmiecie sobie. Na kawałku Wam pokażę, bo będę kroić sobie te warzywka, nie? Tutaj troszkę deska się usmarowała tymi buraczkami, ale to nic nie szkodzi, bo to i tak wszystko, wiecie, idzie do jednego garnka. Jeżeli będzie po prostu naczynie zbyt małe, to po prostu przełożę sobie w coś większego. O takiej średniej grubości kostkę. I tak z całością, potem do tego będziemy dodawać właśnie dwie, trzy łyżki koncentratu i olej. I sól, pieprz oczywiście do smaku, wszystko będziemy łączyć. Czyli ja sobie tu kroję i widzimy się po tym, jak ja sobie tutaj to wszystko pokroję. Więc zobaczcie, wszystkie składniki już mam tutaj pokrojone. Przełożyłam sobie do troszkę większego naczynia, żeby było dobrze po prostu pomieszać. I teraz sobie solimy dosyć obficie. Wiadomo, będę próbować do smaku. Pieprzu dajemy.
Dajemy nasz koncentrat. Już momencik. Damy na razie takie dwie dobre łyżki koncentratu i olej. Raz i dwa. Na razie damy dwie łyżki, zobaczymy. I teraz wszystko należy bardzo dobrze pomieszać. Wiadomo, sałatkę zaraz spróbuję. Jeżeli trzeba dosolić, dopieprzyć, to ja sobie doprawię. Pod swój smak każdy sobie musi doprawić. Wygląda dosyć, wiecie, apetycznie. Sobie przełożę, wiadomo, w mniejszą salaterkę. No i trzeba co najmniej na dwie godzinki wstawić do lodówki, żeby smaki się przegryzły, jak to się mówi. O. Jak mówiłam, wędlinę możecie używać jaką tam chcecie. Już się robi fajna, fajnie ta zieleninka wygląda. Jak macie koperek, to możecie też również dać koperek. Ale trzeba by było po prostu kupić, wiecie, w sklepie. No, chyba więcej nie trzeba będzie dawać tego koncentratu i oleju też, żeby nie było jakieś tam nie wiadomo jakie. Tłuste, zaraz spróbuję. Czekajcie, jak smakuje. Zdecydowanie jeszcze dam soli i pieprzu. Wiadomo, że buraczki to one będą miały lekko taki słodkawy smak. O, dobra. Znowu pomieszam. Myślę, że zrobienie takiej sałatki jest dosyć proste, bo za wiele tutaj składników nie trzeba, a zawsze może być jakaś taka fajna przekąska, nie? Myślę, że nawet jako dodatek do jakiegoś obiadku by mogło to być. No dobra, ja sobie za chwilę zaraz przełożę. Spróbuję i przełożę w mniejsze po prostu naczynie i pójdzie do lodówki. No i zobaczcie, przełożyłam sobie tą sałatkę w takie naczynie.
Żeby ładnie wyglądało. Smakuje, powiem Wam, tak lekko słodko kwaśna z tymi ogóreczkami. Wiadomo, smaki się przegryzą, to będzie o wiele lepsza. I teraz wstawiam ją na co najmniej dwie godzinki. Możecie wstawić nawet i na noc, żeby smaki się przegryzły. I potem będę próbować i Wam powiem, jak po prostu smakuje już finalnie. Może być fajnym dodatkiem do dań mięsnych albo po prostu taka przekąska na kolację lub śniadanko. No dobra, widzimy się potem. Więc tak, moi drodzy, za chwilę zabieram się za jedzenie tej mojej sałatki. Jak widzicie, zrobiłam sobie kanapkę z boczkiem. Wróciłam właśnie z podwórza, trochę popracowałam w ogrodzie i troszkę mnie się, kochani, zgłodniało, więc wzięłam sobie kanapkę i wzięłam sobie tej sałatki. Sałatka fajnie się też schłodziła. Także taki fajny, słodko-kwaśny smak z tym ogórkiem. Przepraszam Was, że z pełnym dziobem. Oczywiście wzięłam sobie picia i będę się zabierała. Zjem sobie taką przekąskę jeszcze przed obiadem, zanim dzieciaki wrócą z, ze szkoły po prostu, nie? Także polecam sobie, spróbujcie zrobić taką sałatkę. Jak dla mnie jest ok. Każdy ma inny smak. Ja się zabieram za jedzenie, z wami się żegnam i potem będę wam ten filmik montować. Pa!